Cześć wszystkim! Dziś zapraszam na haul kosmetyczny. Trochę rzeczy mi się uzbierało, trochę nakupowałam, już nawet nie pamiętam <laughs> wszystkiego, co tu mam. Także zapraszam do oglądania. Pierwszą rzeczą największą, na jaką się skusiłam, jest maska bananowa z Kallosa. Cóż za banał, prawda? Wszyscy tą maskę mają, znają i kochają. Postanowiłam się również przekonać, czy jest taka dobra, jak mówią. Jak wiecie, ja używam od dość dawna maski odżywki do włosów Garnier Ultra Doux, tej pomarańczowej, ale już przestało mi się to trochę opłacać, bo ja ją kupowałam czasami co 2-3 tygodnie. Ja tego używam dużo, często myję głowę, więc trochę mi się nie opłacało, ona kosztuje tam chyba 8 zł, więc stwierdziłam, że skuszę się na tę maskę, przyda mi się też do olejowania, do mieszania z olejami, nakładania na głowę. Zobaczymy, czy jest dobra. Na razie użyłam jej 2 razy, nic nie mówię, kosztowała w Hebe 11,99 bądź 10,99. To największa rzecz. Pachnie, wiecie co, obłędnie rzeczywiście i aż ma się ochotę zjeść. Także to jest pierwsza rzecz. Kolejne dwie rzeczy od razu pokażę, bo są już rozpakowane. Są to perfumy Sweet Rose z La Rive, to jest odpowiednik Amor Amor. Uwielbiam ten zapach, on już chyba się u mnie nawet pojawił. Jak przychodzi jesień, to jest u mnie obowiązkowy zapach, jesień, zima. Kolejnym <laughs> zapachem jest pokazywany już przeze mnie na Snapchacie zapach z Biedronki Be Beauty Bella Binenti. To jest odpowiednik Bruno Banani, tego w jasno-różowym opakowaniu, nawet jest troszeczkę podobna butelka. Pachnie przepięknie, zobaczcie, ile ja już tego zużyłam. I pachnie tak intensywnie i długo, cały Boży dzień. Jak ja na praktyki wychodziłam rano, wracałam czasami wieczorem. Cały czas pięknie pachniało, szal pachnie już 2 tygodnie chyba tym. Kolejną rzeczą, co tu mam, są dalej perfumy, ponieważ <laughs> poszłam do Biedronki i były 3 perfumy, tam te Bella coś tam, coś tam oraz Essence Purple for Woman i od razu widać odpowiednik czego, tego J'adore i tak dalej. I było to w cenie na do widzenia za 10 zł, czy za 9,90, no 9,90 a 10 zł, za 10 zł, więc wzięłam te dwa pozostałe zapachy, ponieważ też mi się podobały. I niestety jak wróciłam dokupić jeszcze jedną butelkę tego zapachu, to już ich nie było. Wszystkie zostały wysprzedane. Ja mam nadzieję, że one kiedyś wrócą do Biedronki, ponieważ są mega trwałe. Ja kiedyś miałam swój ulubiony zapach z Biedronki i teraz chyba mam ponownie, ale szkoda, że już go nie mam. Naprawdę, jeżeli jeszcze gdzieś w Biedronce dostaniecie, to polecam powąchać i kupić. Kolejną rzeczą <laughs> jest coś. Wrzucałam zdjęcie na Instagram z ustami takimi.
I kupiłam sobie z Dermofuture hialuronowy wypełniacz do ust. Każdy boi się, że tu jest strzykawka, że tu jest coś do wstrzykiwania. Jasne, że będą w drogerii sprzedawać coś do wstrzykiwania samemu sobie. To jest taki jakby balsam w formie kremu. Ja już tutaj go zużyłam ponad połowę, muszę przyznać. Używam go parę razy dziennie. Jeżeli chcecie coś więcej na temat tego, bo nie chcę się rozpowiadać, to dajcie znać w komentarzach. Wtedy nagram oddzielny film na temat tego cuda i nie bójcie się tego. <laughs> To jest bardzo fajny produkt, kosztuje niewiele i kupię kolejne opakowanie, bo już połowę zużyłam. Kosztowało to 15,99 jakoś tak. I po 5 minutach już jest efekt. Kolejną rzeczą, znowu to gadam cały czas. Są chusteczki nawilżające do demakijażu z Kauflandu. One są dość mocno, mocno nawilżone z tego, co czuję. Kosztowały jakieś grosze, 3 zł. Są do cery suchej, wrażliwej. Tak, suchej, wrażliwej, wyciągiem rumianku. Zawsze mi się przydają takie chusteczki, może będą odpowiednikiem tych z Biedronki. Zobaczymy, jest tu chyba ich więcej. O ile się nie mylę, ile tu ich jest. Nie napisane, albo jestem ślepa jak zwykle. Ale takie zwykłe chusteczeczki. Kolejną rzeczą, trzy rzeczy. Jest promocja w Rossmannie na szampon Alterra, więc jak to ja. Poleciałam i kupiłam sobie trzy. Mój ulubiony z granatem i drugi, który bardzo lubię z tej serii, to jest biotyna i kofeina. Bardzo fajne, polecam. 5,99 w tej chwili w Rossmannie. Zaopatrzcie się, jeśli też lubicie, tak jak ja, te szampony. Ja je uwielbiam i ja ich używam i na razie nie planuję zmienić. Kolejną rzeczą jest, o taki banał, Adidas dezodorant. To jest mój ulubiony zapach, ten z tą taką srebrną, białą zakrętką. Też jest akurat promocja w Rossmannie, więc się skusiłam. Następnie co my tu mamy? Aha, i tu z Kauflandu też wczoraj byłam z mamą w Kauflandzie, <laughs> słuchajcie, kupiłam samoopalacz z kolastyny. To jest do twarzy i ciała, równomierna opalenizna, nawilżenie skóry, kompleks witaminowy, do jasnej karnacji. One są przecenione w tej chwili. Ja bałam się, że to jest może coś jeszcze z datą, ale to jest do 2018 roku i kosztuje 2,99, a do ciemnej karnacji złoty 99. W takiej cenie skusiłam się, wzięłam. Chociaż na razie nie czuję jakiejś potrzeby, żeby się samo opalać jakoś intensywnie. Kolejną rzeczą jest... Sporo tutaj tego, mam nadzieję, że się uwinę dość szybko. AA antyperspirant 8 w jednym, zieloną herbatą. Wybrałam go, bo najładniej mi pachniał. I też była promocja w Hebe. Wszystko musi być promocja, żeby kupić. Pachnie bardzo świeżo, ładnie. Nigdy nie miałam antyperspirantu z AA. Zobaczymy, jak on mi się sprawdzi. Jeśli mieliście, to dajcie znać.
Stress, sport, fresh, invisible, sensitive, hydrating, fast absorbed, zero parabens. Pięknie, efektownie to wszystko brzmi. Zobaczymy, jak będzie w praniu, jak będzie w poceniu. Kolejną dość sporą rzeczą jest Ziaja dla skóry wrażliwej, ulga. Kremowy olejek myjący do twarzy i ciała. Jak wiecie, ja używam teraz tego z Bielendy, ale jakiś czas temu z Bielendy, tak? Ten kasztanowy, który był u mnie w ulubieńcach, ale już tam jest ostatnie pierdy, jak zwykle. I była promocja w Hebe na niektóre kosmetyki do mycia twarzy, tak? Do pielęgnacji, do demakijażu i tak dalej. I to wyniosło mi jakieś grosze i zobaczyłam, że nawet skład ma całkiem fajny, bo na drugim miejscu nie ma gliceryny ani parafiny, tylko gdzieś tam dalej w składzie ma olejki ze słonecznika widzę. Także skusiłam się i zobaczymy, jak mi się to sprawdzi. Nawet tego nie wąchałam, żadnego zapachu tutaj nie czuję. Zobaczymy, jak mi się to sprawdzi. Jak mi się nie sprawdzi, to wrócę do tego z Bielendy. Kolejne dwie rzeczy, słuchajcie. Do Biedronki weszły teraz kosmetyki, znaczy weszły, w gazetce były, nie wiem, czy do stałej oferty to weszło, czy tylko jakoś tak okazjonalnie, na chwilę. Vevey Swiss, nie wiem, jak to czytać, ale kupiłam sobie natychmiastowa pomoc, krem do rąk, który jest bardzo taki treściwy, bardzo nawilżający, taki bardzo ochronny. Ja już też raz czy dwa razy go użyłam i odłożyłam z powrotem do reklamówki. Na razie nic więcej nie powiem, tylko tyle, że ma 6 miesięcy od otwarcia, także też nie jest to jakiś... Na długo on starczy, podejrzewam. Ale 6 miesięcy od otwarcia. Zobaczymy, no ja zużywam teraz, jesień jest, ja już mam tak suche dłonie, że ja musiałam sobie kupić coś mocniejszego i tutaj mamy 100 ml. Kosztowały 8 zł, 8,99 i tam były jeszcze toniki, kremy, płyny micelarne, balsamy, ale akurat nic z tego nie potrzebowałam, tylko krem do rąk i skusiłam się jeszcze na serum do paznokci. Innowacyjna aplikacja i tak dalej. A właśnie, jaki to jest aplikator? Pewnie taki pędzelek. Tak, taki pędzelek. Ja teraz noszę hybrydy i myślę, że jak je zdejmę i zrobię sobie przerwę, czy nawet nie zrobię sobie przerwy, to zacznę używać jakiegoś takiego fajnego serum do paznokci. Ja wiem, że z Evre też jest chwalony, ale jakoś tak mi to przypominało Evre i było za 4,99, więc mówię, biorę, biorę. Nie mam gdzie tego odstawiać. Następnie, o, tego jestem bardzo ciekawa, Pure Derm. Bardzo lubię tę firmę. Jest to oczyszczający i regenerujący peeling enzymatyczny. Ten jest chyba, aha, enzymatyczny, bo jeszcze jest drobnoziarnisty czy gruboziarnisty, taki różowy. Skusiłam się na enzymatyczny, bo ja nie używam żadnego ziarnistego.
Jest chwalony przez wiele osób. Bardzo lubię tę firmę, używam płatków pod oczy, używałam też tych masek złuszczających do stóp, więc stwierdziłam, że jak była wtedy promocja minus ileś tam 30 chyba procent, to się skusiłam, bo cena była całkiem fajna. Także jak mi będzie się spisywał, to Wam na pewno dam znać. O tym dużo mówić nie muszę. Jest to Ziaja, liście zielonej oliwki, oliwkowy płyn dwufazowy do demakijażu oczu i ust. Jeden kończę albo jestem w połowie, kupuję kolejny i jestem do niego przyzwyczajona, świetnie mi się spisuje i na razie nie zamierzam go zmienić, chyba że macie coś wow w super cenie, to mi polećcie, wtedy zobaczę, poczytam i może sobie kupię. Co my tu jeszcze mamy w tej magicznej torbie? Perfecta Express Mask Multi Odżywianie, maseczka Nutri Complex, olej ze słodkich migdałów, miód manuka. Ja nie jestem pewna, czy ja nie polecałam tej maski już na kanale, ja muszę sobie zerknąć też w filmie, bo właśnie te olej ze słodkich migdałów plus miód manuka, coś mi się przypomniało, że chyba ja tego używałam i mi bardzo pasowało. Też to były jakieś kwestia 2 złotych, więc kupiłam. W cenie na do widzenia był mój jeden z ulubionych podkładów Efektima Aksamitny Make-up Odmładzający. Nie wiem dlaczego do widzenia, może zmieniać będą opakowanie, może go wycofują, jak go wycofują, to dlaczego. Wzięłam jasny do mieszania na zimę, mi się idealnie sprawdzi. Test tego podkładu jest u mnie na kanale, więc Wam na dole podlinkuję, jak nie zapomnę. Kosztował 9,90 czy 9,50 w promocji. Tak. Jak już mówiłam na Snapchacie, o ile oglądacie mojego snapa, to chcę zrobić serię, może nie tyle serię, co wyznaczyłam sobie jako cel znalezienie jakiegoś fajnego, taniego tuszu, który będzie mega czarny, który będzie dawał świetny efekt, nie będzie się odbijał, nie będzie się kruszył, bo chcę testować coś nowego. Ja wiecie, czasami jak się uczepię czegoś ulubionego, to bym używała jednego i to samego, a co ze mnie za youtuberka, jeśli nie będę testowała nowości i pokazywała Wam nowości, tak? Umrzecie z nudów. Także kupiłam dwa tusze. Smart Girls Get More. Wiecie, że uwielbiam tamten 4D maskara. Kupiłam taki, który jest napisane tusz do rzęs Super Volume Carbon Black, ale od razu mogę Wam powiedzieć, żebyście go nie kupowały, bo jest do bani. Ja go dwa razy próbowałam użyć. On jest suchy, ma zwykłą szczoteczkę taką standardową. Jest suchy, daje bardzo, jakby to delikatnie powiedzieć, właśnie delikatny, naturalny efekt, tak jakbyśmy wcale nie miały pomalowanych rzęs. Także ja już tego tuszu nie kupię, może jeszcze parę razy spróbuję nim coś zdziałać na rzęsach, ale ponownie po niego na pewno nie sięgnę, nie wrzucę go do koszyka. Kolejny tusz to jest Wibo Rock With Me Mascara. Co tutaj mamy napisane? Wydłużająco, pogrubiająca i wypełniająca rzęsy.
Jak macie, to dajcie znać. Ja na razie nie mam wyrobionej takiej opinii 100%, żebym była pewna, czego lubię, czego nie lubię, dlatego też muszę chwilę potestować i dam Wam znać, jak mi się spisuje. Kolejnym tuszem jest też Wibo Extreme Lashes. Widziałam parę testów na YouTubie i jestem bardzo ciekawa. A, jeszcze nie powiedziałam, jaka tutaj jest szczoteczka. Tu jest taka śmieszna szczoteczka, słuchajcie, taka wykręcona, jakby z jednej strony są bardzo krótkie włoski, nie silikonowe, a tutaj jest taka fala zrobiona. Dość ciężko się tym operuje, muszę przyznać, ale to za jakiś czas więcej powiem. A tutaj też jest zwykła szczoteczka, jest taka cieńsza, smukła, z lekkim wgłębieniem. Też nie silikonowa, tradycyjna, ale tego tuszu jeszcze nie testowałam, więc jestem strasznie ciekawa, jak on mi się spisze. Będąc w naturze, zwróciłam uwagę, że jest promocja na Kobo i skusiłam się na już dość zachwalaną czwórkę do konturowania. Są to cztery takie kremowe produkty do konturowania. Jeszcze tego nie używałam, tutaj lekko dotknęłam jednego tego jasnego, ale myślę, że nagram jakiś makijaż z takim wielkim jakby testem nowości, bo to jest dla mnie zupełnie nowe i jestem strasznie ciekawa, jak to będzie wyglądało na twarzy. Kolejną, przedostatnią już rzeczą jest paletka z My Secret. Gadałam, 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 że muszę sobie kupić, że muszę przetestować, zobaczyć. Chciałam wziąć 3 naraz, ale mówię nie, weź jedną, później sobie dokupisz jak coś, bo ja to od razu tak będzie zachłanna. To jest, one mają tutaj z tyłu nazwy napisane, to jest Fairy Tale. Paleta cieni w odcieniach nude, która podkreśla Twoje naturalne piękno. Muszę powiedzieć, że są dość mocno napigmentowane. Dość mocno, bardzo mocno napigmentowane. Szczególnie podoba mi się ten taki złoty tutaj na dole. On jest bardzo ładnie napigmentowany i lubię taką konsystencję cieni. Jeszcze nie używałam ich, więc tak jak mówię, chyba nagram jakiś taki wielki test nowości i znowu nie mam w co sobie wytrzeć ręki. A nie mam. <laughs> Chusteczki. Dobra. I ostatnią już rzeczą zakupioną przez... O Boże, jak to się trzyma! Nie mogę tego zmyć. Ale jaja. Ciekawe, czy na oku tak będzie siedzieć. I ostatnią rzeczą, słuchajcie, jest My Secret Stardust Eyeshadow. Jest to taki cień sypki, można by powiedzieć pigment. Ja zobaczyłam akurat ten odcień u Daniela Sobiesińskiego na profilu, na Facebooku. I słuchajcie, jak ja to zobaczyłam, jak to się mieni.
To tego samego dnia byłam już w naturze i <laughs> kupiłam i były tylko dwa, więc chwyciłam przedostatni. Zobaczę, jak mi się to będzie spisywało, jak będzie mi to siedziało na oczach, czy będzie mi się rolowało i wtedy może dokupię pozostałe odcienie, bo tam jest ich chyba 6 czy 7, nie jestem pewna. Także to by było na tyle z tego haulu. Zobaczcie, jak to się pięknie świeci. Boże, już się nie mogę doczekać, kiedy tego użyję. To by było na tyle. Zapraszam na wszystkie moje social media, które będą podlinkowane na dole. Podlinkuję Wam też test tego podkładu, jeżeli jesteście ciekawi. I zapraszam na następny film. Trzymajcie się, cześć!